Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Maggie, to jest kanał POEstMortem i zaczynamy dzisiejszy odcinek. Ci z Was, którzy obserwują mój kanał od dłuższego czasu, wiedzą, że jeżeli tylko mogę gdzieś rzucić żarty, zawsze bardzo chętnie to zrobię, aczkolwiek ten odcinek będzie się różnił bardzo mocno od tego, co do tej pory zastaliście na tym kanale. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył Blanki Lipińskiej. Na moim kanale staram się nie komentować tego, co robią, mówią inni pisarze, ponieważ przede wszystkim każdy ma prawo wypowiedzieć się na dowolny temat, w takich żyjemy czasach. Każdy ma prawo pisać coś, co nie do końca musi mnie odpowiadać, ale ponieważ znajduje swoją audiencję, swoją publiczność, nic mi do tego. Tym razem jednak, jak dla mnie, sprawy zaszły troszkę za daleko i przyznam szczerze, to, co się stało, uderzyło mnie osobiście, więc uznałam, że chciałabym po prostu skomentować tą sprawę. Pani Lipińska, na pewno znacie to nazwisko, połowa Polski tak samo ją kocha, co robi, połowa jej nienawidzi za teksty, które tworzy, to w tej chwili nie ma żadnego znaczenia. Nie będę oceniać jej twórczości, sposobu, w jaki pisze, ponieważ nie ma to najmniejszego znaczenia. Skupimy się na fakcie, że jest to kobieta, która jakby nie patrzeć ma bardzo dużą bazę followersów tak zwanych, czyli osób, które obserwują ją na mediach społecznościowych, w tym przypadku skupimy się na Instagramie. I pani Lipińska zabłysnęła ostatnimi czasy, publikując na swoim Instagramie post dotyczący suplementów na depresję. Tak brzmi już świetnie. Nie będę konkretnie pokazywać Wam tego postu, ponieważ nie chciałabym w żaden sposób promować treści, która została tam zawarta, więc przeczytam Wam, co się zawarło w tym wspaniałym jakże poście. Jeżeli macie ochotę, możecie sobie wygooglować, ja wolałabym nie mieć z tym zbyt wiele do czynienia. Tak sobie poczytałam te Wasze wiadomości o tym, ile macie w głowach napchane smutku, strachu, lęku. Zacznijcie łykać suplementy, dobrze się odżywiać, robić coś dla siebie. Nie czekajcie na to, aż to się skończy. Po to na przykład X wymyśliła ten produkt Y, żeby takim osobom jak Wam pomagać i to bez recepty, bez psychiatry i tak dalej. To jest suplement diety, który pobudza wydzielanie serotoniny i endorfin. To są hormony szczęścia. Ten post musimy sobie podzielić tak naprawdę na dwie części. Pierwsza część to jest smutek, druga część to jest depresja. Jeżeli faktycznie odczuwamy smutek, który jest naturalnym uczuciem ludzkim, coś się stało w naszym życiu, coś poszło nie po naszej myśli, po prostu czujemy się nie do końca dobrze, pod tak zwaną chmurką, no to wyjście na spacer, porozmawianie z kimś bliskim, zaparzenie sobie dobrej kawy, zjedzenie sobie kawałka ciastka może nam pomóc. Tak samo zdrowa dieta może przyczynić się do tego, że będziemy się po prostu ogólnie lepiej czuli. To jest fakt. To, co jest bzdurą, to suplement na depresję.
Depresja nie jest jakimś tam po prostu gorszym poczuciem, jest chorobą, którą można leczyć, którą powinno się leczyć. I to, o czym my powinniśmy mówić w XXI wieku, to o szerzeniu świadomości tej choroby i przede wszystkim o rekomendowaniu wizyt u specjalistów, u psychiatrów, u psychologów. Zabranie tego stygmatu, jaki obecnie spoczywa na depresji. Wciąż słyszy się, że problemy psychiczne zagwarantują nam żółte papiery. Nie idź do psychiatry, bo wypisze ci żółte papiery i żaden pracodawca cię nie przyjmie. To jest całkowita bzdura, ale ona wciąż funkcjonuje w naszym społeczeństwie. Depresja jako poważna choroba musi być zdiagnozowana przez profesjonalistę i następnie leczona farmakologicznie i do tego powinna być dołożona jeszcze terapia. W ten sposób osoby, które cierpią na depresję bądź jakąkolwiek inną chorobę psychiczną, mogą poprawić swoją jakość życia, mogą zacząć żyć tak, jak żyli wcześniej. Nie jest to po prostu stan tylko i wyłącznie permanentnego smutku, że siedzimy, płaczemy i nic w naszym życiu się nie dzieje. Depresja jest o wiele bardziej złożoną chorobą, jej czynniki są złożone, jej objawy są o wiele bardziej złożone niż tylko smutek. To mówienie, że depresja to jest po prostu osoba płacząca w kącie, której się żyć nie chce, jest jednym wielkim niedopowiedzeniem. Jako osoba lecząca się z przerwami na depresję od 13 lat, czuję po prostu ogromną wściekłość na tak bezmyślny i durny post osoby, która ma ogromną ilość followersów. Naprawdę bardzo duża ilość osób mogła zobaczyć taki post i pomyśleć, to się czuję, ale skoro pani Lipińska mówi mi, że to i to spowoduje, że będę czuć się lepiej, po co mam iść do psychiatry? Po co mam zrobić profesjonalną diagnozę, skoro mogę kupić magiczny środek X i po prostu poczuć się lepiej? Nie ma takiej możliwości. Jeżeli cierpisz na depresję, naprawdę cierpisz na depresję, nie czujesz się po prostu troszkę gorzej, bo masz gorszy dzień, żadna witamina ci nie pomoże. Tak samo jak nie pomoże ci na przykład modlitwa, nie pomoże ci medytacja. Jeżeli cierpisz na depresję, potrzebujesz profesjonalisty. Owszem, witaminy, modlitwy, medytacja mogą wesprzeć proces rekonwalescencji, ale nie sprawią magicznego ozdrowienia. To, co mnie najbardziej ruszyło w tym, to fakt takiej bezmyślności, głupoty. Nie wierzę, że pani Lipińska, która posiada nie wiem ile, 700 tysięcy followersów na Instagramie, cierpi na coś takiego jak brak zainteresowania ze strony potencjalnych sponsorów. Wydaje mi się, że na pewno takich osób jest o wiele więcej. Więc zamiast podniesienia tego magicznego środka na depresję, miała możliwość wybrania czegoś troszeczkę innego. Więc jest to totalna bezmyślność. Czy to pani Lipińska, czy to jej jakiś team po prostu nie zrobił najzwyklejszego w świecie researchu, nie sprawdził, co to jest. Mam przynajmniej taką nadzieję, że nie sprawdził, bo że ktoś to zrobił świadomo, wiedząc, co to jest i to po prostu pokazał, jest to tym bardziej gorsze. Wciąż depresja jest przez wiele osób uznawana za jakąś bzdurę, kaprys, komuś się po prostu czegoś nie chce, nie chce wyjść do ludzi, dlatego się źle czuje, gorzej mu jest, a jakby pogadał z kimś, poszedł na imprezę, pewnie od razu by mu przeszło. Nie, niestety depresja tak nie wygląda. Jest to naprawdę paskudna choroba, fatalne doświadczenie, którego nikomu, nawet najgorszym wrogom nie życzę. Wydaje mi się, że zabolał mnie jeszcze jeden fakt związany z tym postem. Mam taką, ja już nie, ale miałam takie naiwne przeświadczenie, że po pisarzach powinno się spodziewać jakiegoś poziomu. Chociażby tego, że pewnych rzeczy po prostu nie powiedzą, że pewne rzeczy będą traktować poważnie. I pani tytułująca się pisarką powinna takie rzeczy wiedzieć. I nie ma to dla mnie znaczenia, że jest to akurat nie pani Blanka Lipińska. Jakikolwiek pisarz na jej miejscu, który miałby tak dużą ilość odbiorców, pokazując taki produkt, czułabym się zażenowana, byłoby mi nieprawdopodobnie przykro i czułabym też ogromną wściekłość. Moja droga do zwalczenia tej choroby, walki z tą chorobą jest naprawdę bardzo długa. Tak jak mówię, to jest około 13 lat. Bywały lepsze i gorsze momenty. I chciałabym i życzyłabym sobie, żeby ludzie, którzy mają o wiele większą ilość odbiorców niż ja, mówili na temat chorób psychicznych w sposób poinformowany. Mówili tak, żeby ludzie nie czuli wstydu związanego z chorobą psychiczną. Nie czuli, że ktoś to bagatelizuje. O, weź sobie zwykłą pigułkę, będzie ci lepiej. Nie wolno bagatelizować jakichkolwiek problemów psychicznych, ponieważ one obniżają jakość życia. Depresja jest naprawdę poważną chorobą. Jest potencjalnie śmiertelną chorobą. Jest wielu artystów, których straciliśmy właśnie przez tą chorobę. Powinniśmy cały czas mówić o tym, podnosić świadomość, pokazywać ludziom przykłady, pokazywać, jak możemy pomóc osobom z naszego towarzystwa, jak możemy wesprzeć ich w tej rekonwalescencji i przede wszystkim nie stygmatyzować wychodzenia z prośbą o pomoc. Nie robić sobie żartów z ludzi, którzy chodzą do psychiatry, chodzą do psychologa. Tak samo jak idziemy do lekarza, kiedy boli nas noga, kiedy boli nas serce, tak samo powinniśmy chodzić do lekarza, kiedy coś się z nami dzieje, kiedy coś w naszej głowie jest nie do końca tak, jak być powinno, kiedy radość naszego życia jest po prostu nam odebrana. Jeżeli czujecie się źle, jeżeli odczuwacie któryś z symptomów, które właśnie pokazuję Wam na ekranie, bardzo proszę, wykorzystajcie ten internet, ale tylko po to, żeby znaleźć dobrego specjalistę w dziedzinie psychiatrii bądź też psychologii. Nie zawsze jest tak, że od razu uda nam się znaleźć właściwego lekarza, który nam pomoże, ale ponieważ mamy naprawdę bardzo dużo specjalistów, możemy wybrać tego, który bardzo nam podejdzie, który nam po prostu pomoże. Depresja jest chorobą, którą można leczyć. Nie za pomocą suplementów, ale którą można leczyć. Nie jesteście z tym sami.
Żyjemy w trudnych czasach. Nie jest łatwo. Problemy psychiczne zdarzają się wielu osobom, wielu osobom, które nawet nie podejrzewacie, że mają te problemy. Więc nie jesteście z tym sami. Znajdźcie dobrego lekarza, znajdźcie pomoc. I bardzo Was proszę, nie słuchajcie takich ludzi jak na przykład Blanka Lipińska. Ogólnie celebryci, znane osobistości nie są ekspertami w każdej dziedzinie. Jest im płacone, żeby pewne rzeczy mówili, żeby pewne rzeczy pokazywali. A Wy, proszę, nie idźcie za tym. To jest po prostu bardzo często najzwyczajniej w świecie szkodliwe. I chociaż pani Lipińska przeprosiła, no przyparta do murów, bo odzew internautów był ogromny, została bardzo mocno skrytykowana, uważam, że słusznie. Dla mnie wciąż jest pewien niedosyt. Uważam, że przeprosiny to trochę za mało. Uważam, że powinno zacząć się dialog jeszcze raz na temat depresji, na temat chorób mentalnych, no i również dialog dotyczący tego, że osoby, które są na świeczniku, po prostu nie są ekspertami i na pewne tematy, jeżeli nie mają czegoś mądrego do powiedzenia, nie powinno się po prostu w ogóle wypowiadać. Przepraszam, jeżeli ten filmik był trochę inny, nie tego się spodziewaliście, wiem, że trochę tutaj ciszy, ale tak jak pisałam na Facebooku, dużo się u mnie dzieje, więc do końca września jeszcze nie pojawią się moje zwykłe filmiki, ale od października ruszamy już z typowymi, jak dla mojego kanału, odcinkami, więc ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Bardzo Was proszę, uważajcie na swoje zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Trzymajcie się i pa!